Witam Cię bardzo serdecznie siódmego marca w piątek. Dziś skupimy się na przyciąganiu obfitości i dobrobytu do Twojego życia. Często to, co mamy, jest odbiciem naszych myśli i przekonań. Dziś zapraszam Cię do afirmacji, które otworzą drzwi do jeszcze większej obfitości, sukcesu i dobrobytu w każdym obszarze Twojego życia. Usiądź teraz wygodnie i powtarzaj za mną, na głos lub w myślach, tak jak czujesz. Moje życie jest pełne obfitości, szczęścia i sukcesu. Z dnia na dzień przyciągam do siebie coraz więcej pozytywnej energii. Mam wszystko, czego potrzebuję, by żyć w pełnej obfitości. Wszystkie moje potrzeby są zaspokojone, a dobrobyt jest moim naturalnym stanem. Przepełnia mnie poczucie wdzięczności za wszystkie dary, które otrzymuję. Moje życie jest pełne niekończącej się obfitości, zarówno materialnej, jak i duchowej. Z każdym dniem moje finansowe możliwości rosną. Często spotykam się z nowymi, ekscytującymi okazjami finansowymi. Zasługuję na obfitość, sukces i dobrobyt.
Obfitość jest moim naturalnym stanem i jestem otwarta na jej przyjęcie. Przyciągam bogactwo w każdej formie: finansowe, relacyjne i duchowe. Mam pełną kontrolę nad swoją finansową przyszłością i jestem w pełni stanu osiągnąć swoje cele. Bogactwo i sukces przychodzą do mnie łatwo i naturalnie. Z każdym dniem zyskuję więcej możliwości i obfitości w moim życiu. Moje życie jest pełne dobrych decyzji, które prowadzą mnie do finansowego sukcesu. Wierzę w moją zdolność przyciągania obfitości w każdym aspekcie życia. Z radością dzielę się obfitością z innymi, tworząc jeszcze więcej dobrobytu. Obfitość to moje prawo i przyjmuję je w każdej postaci. Pieniądze i sukces płyną do mnie łatwo, bez oporu i trudności. Z każdym dniem jestem coraz bliżej swoich finansowych celów.
Każde wyzwanie w moim życiu staje się okazją do przyciągania większej obfitości. W moim życiu jest miejsce na obfitość i dobrobyt w każdej formie. Mam zaufanie do siebie i swoich zdolności tworzenia dobrobytu. Moje myśli są pełne pozytywnej energii, która przyciąga obfitość. Moje możliwości finansowe są nieograniczone, a dobrobyt czeka na mnie. Z każdym dniem staję się bardziej świadoma obfitości, która mnie otacza. Wiem, że na świecie jest nieskończona ilość zasobów i jestem otwarta na przyjmowanie ich do swojego życia. Moje życie to odbicie moich myśli. Wybieram myśli o obfitości, sukcesie i dobrobycie. Obfitość płynie do mnie w naturalny sposób, a ja jestem w pełni gotowa ją przyjąć. Dziękuję za obfitość, którą już mam i za tą, którą będę mieć w przyszłości.
Pamiętaj, że obfitość to coś więcej niż tylko pieniądze. To również zdrowie, miłość, sukcesy zawodowe, pełnia życia i obfitość relacji. Z każdym dniem otwieraj się na przyjęcie, a zrozumiesz, że dobrobyt jest Twoim naturalnym prawem. Zachęcam Cię również do subskrypcji kanału Iskra Życia T V oraz na moje media społecznościowe, do których linki znajdziesz w opisie filmu. Dzielę się tam ciekawostkami na temat zdrowia i pozytywnych myśli. Do usłyszenia.